Witam wszystkich widzów kolejnego dnia. Jestem w Tucholi. Kieruję się na Chojnice. Dzisiaj kaszubska marżuta plus Wdzydze Tucholskie i właśnie te okolice. Nocleg raczej na polu namiotowym, bo dlaczego nie? A w oddali wojska rakietowe Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Tankisty. Nie wiem, co to za ruska maszyna. A tutaj spych z żaglem. Po upale nic nie zostało. Tylko wiatr w twarz. Ale się jedzie się. Chojnice, a potem Sworne Gacie. Co nas tutaj za posąg wita? Gmina Kęsowo. Hello, darling.
No to Kaszuby. No i nie spodziewałem się, że dojadę, ale dojechałem. Jest fajnie. Jest fajnie. Kaszubska marszruta. Dużo rowerzystów. Ja dziś będę robił część szlaku czerwonego. Ponoć łatwy. A ja lubię łatwe szlaki. Zwodzony most w sfornych gaciach małych na rzece Brda.
Sworne gacie. Bardzo fajne. Super miejsce. Kurde, dzisiaj w ogóle super miejsce będą. Baterie się troszkę podładują w zegareczku i jedziemy dalej. Chyba dłuższą przerwę to sobie zrobię w tych Dzydzach Tucholskich. Nie wiem, one są 20-15 km przed końcem. Tam sobie siądę dłużej, a tak to cisnę. Ile się da. Niestety pod wiatr dzisiaj, więc nie ma szybko. Ale się jedzie się. Następny update później. Paryż-Roubaix. Kostki w brusach. Sielsko. Ale auta jeżdżą, ale ja poruszam się piękną ścieżką rowerową. Od 2 dni tak właśnie jadę. Takim czymś. Pięknie. A ten widok.
Wszędzie dookoła piękne bory. Piękne bory. Naprawdę. Jestem zachwycony tym miejscem. Do końca już dużo nie zostało. 20 tam kilka. Ale znajdę sobie jakąś tutaj miejscowość, żeby sobie siąść. Spędzić trochę czasu, jakąś wodę muszę dokupić. Tak, żeby mieć na start na jutro i na wieczór na dziś. No i tyle. No i jutro to będzie ten atak szczytowy, czyli ostatni etap. Super, pogoda dopisuje, wszystko dopisuje, zdrowie dopisuje, nóżka podaje. Czego chcieć więcej? Dobra, lecę dalej. Muszę się gdzieś dostać, żeby jakiś zasięg złapać. Tu nie ma kompletnie nic. Internetów, telefonii. Można zniknąć w tych borach i szukajcie mnie. Oto mój dzisiejszy Sheraton z widokiem na jezioro Goluń. Wejście jest słabe, ale wszystkie lepsze były już zajęte. Wykąpać się można, ale to wieczorem.